Poświęćmy parę chwil tego rozważania na takie zagadnienie. Króciutko. Wiara i uczynki. O, bardzo często ludzie dyskutują na ten temat, jedni drugim zarzucając albo brak wiary, albo brak uczynków. Ale spójrzmy do Bożego Słowa. Zachęcam. List Jakuba, rozdział drugi, wersety czternaście do dwadzieścia dwa. Cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynków? Czy wiara może go zbawić? Jeśli brat albo siostra nie mają się w co przyodziać i brakuje im powszedniego chleba, a ktoś z was powiedziałby im: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie, a nie dalibyście im tego, czego ciało potrzebuje, cóż to pomoże? Tak i wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Lecz powie ktoś: ty masz wiarę, a ja mam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę z uczynków moich. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. Chcesz przeto poznać, nędzy człowieku, że wiara bez uczynków jest martwa? Czyż Abraham, praojciec nasz, nie został usprawiedliwiony z uczynków, gdy ofiarował na ołtarzu Izaaka, syna swego? Widzisz, że wiara współdziałała z uczynkami jego i że przez uczynki stała się doskonała. Fantastyczny tekst, muszę wam powiedzieć, że on, ten tekst kończy wszelkie dyskusje. Czy przez uczynki dostanę się do nieba, czy przez wiarę?
Nie spodoba się to wielu. Jedno i drugie. Ale mamy dwa rodzaje uczynków. Uczynki ciała i uczynki wiary. Co to znaczy? To znaczy, że ciało czyni pewne rzeczy i czasami to są dobre rzeczy. Pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział, pierwsze dwa wersety mówią o tym, co ciało może zrobić. Wydać siebie na spalenie, rozdać wszystko. No i co to da? Nic. Ale wiara, jeśli nie wyraża się w uczynkach, jest martwa. Tak naprawdę nie ma jej. Ktoś, kto mówi, że wierzy, ale w jego życiu nie widać tego w żaden sposób, mówiąc najprościej, nie widać owoców tej wiary, kłamie. Jan Apostoł w swoim pierwszym liście powiada, że ktoś, kto mówi, że wierzy, ale nie kocha ludzi, których widzi, a kiedy mówimy o miłości, to nie mówimy o uczuciach, tylko o decyzji, jest kłamcą. Ponieważ on, nie kochając tych ludzi, których widzi, na pewno nie kocha Boga, którego nie widzi. To jest dokładnie ta sama myśl. <clears throat> Dlaczego jest mowa o Abrahamie tutaj? Z bardzo prostej przyczyny. Abraham był człowiekiem wiary. List do Rzymian o tym bardzo wiele mówi. Wspaniałych rzeczy. Mówi, że my jesteśmy dziećmi Abrahama w wierze. I to jest prawda. Ale kiedy Abraham dowiedział się, że ma swojego syna złożyć w ofierze, swojego syna Izaaka, jedynego oczekiwanego, nie zawahał się. Jego wiara wyraziła się gotowością do tego, żeby swojego syna złożyć w ofierze. Bóg do tego nie dopuścił, owszem. Ale Abraham nie wiedział, czy Bóg dopuści do tego, czy nie. Jest powiedziane, że Abraham wierzył, że kiedy Izaak zostanie zabity, to Bóg jest w stanie go przywrócić do życia. O, jego wiara była o wiele większa, niż się komuś z nas wydaje. <clears throat> Taki prosty przykład Jakub podaje. Mówi, że jesteś wierzącym człowiekiem, a kiedy widzisz brata i siostrę i nie pomagasz, i mówisz tak, wiesz, tak protekcjonalnie, usiądź sobie, ogrzej się i idź. Napij się herbatki, a może cappuccino.
Ale ten człowiek nie ma z czego żyć. Jemu się świat zwalił na głowę. Nieważne, czy z jego przyczyny, czy z innej przyczyny, bo znam takich nobliwych wierzących, którzy mówią, no tak, ale skoro on źle gospodarował pieniędzmi, skoro zmarnował, to co my będziemy w tym brali udział, to się tego człowieka nie uczy właściwego postępowania. Dobra, dobra, tych ludzi już nie ma w zborze. To jest mędrkowanie. To nie jest słowo, które pochodzi od Boga. Oczywiście, że Bóg należy, że, że Bóg uczy nas, żebyśmy innych uczyli, zgoda. Ale nie bądź taki bardzo nadęty wtedy, kiedy człowiek potrzebuje pomocy. Po prostu mu pomóc. Pomóż mu po prostu. A później zasiądź, zasiądź z nim do stołu i zacznij z nim rozmawiać. Jak mogę nauczyć cię, żebyś żył inaczej? To bardzo proste. Jesteś gotowy na to? Powiem wam, że jestem dumny z moich zborowników. Nie z siebie, z moich zborowników. I publicznie ich będę chwalił teraz. Kiedy brat potrzebował samochód, potrzebował go, bo stary mu się po prostu rozkraczył. Kupiliśmy mu samochód. Wyłożyliśmy pieniądze. Spłacaliśmy przez dłuższy czas. Dlaczego to zrobiliśmy? Bo chcieliśmy temu człowiekowi pokazać naszą miłość. To był uczynek naszej wiary. Kiedy kilka razy zdarzyło się, że ludzie z naszego kościoła popadli w długi, spłaciliśmy te długi. Co do grosza. Ale później rozmawialiśmy, uczyliśmy tych ludzi, jak żyć. Dało się. Nauczyli się żyć. Cud. No ale właśnie tak działa miłość. Tak działają uczynki wiary. Co zrobiłeś dla ludzi, którzy są w potrzebie? Jeśli nic nie zrobiłeś, to nie mów, że jesteś wierzącym człowiekiem, bo to jest śmieszne. Nawróć się i stań się wierzącym człowiekiem. Jeśli nie stać cię na to, żeby przypilnować dziecko twojej siostry, która jest umęczona, ponieważ ma dziecko, ma pracę, może dwie prace, żeby utrzymać dom, ponieważ mąż ciężko pracuje, a ty tylko patrzysz z boku i no czemu tyle pracują? No idź, przypilnuj to dziecko. Okaż miłość. Nic cię to nie kosztuje.
A po drodze zrób, zrób im zakupy. To za dużo? No to nie rób, ale chociaż pójdź. Okaż im miłość. Możemy miłość okazywać cały czas. A miłość jest funkcją naszej wiary. To każdy człowiek, który żyje z Bogiem, wam powie. A więc jest uczynkiem wiary. Patrzmy na Pana Jezusa Chrystusa. Czy był człowiekiem uczynków? Oczywiście, że tak. A czymże było wywołanie Łazarza z krainy nieży- nieżyjących? To był uczynek. To był uczynek. Czym było uzdrawianie potrzebujących? To były uczynki wiary. To było coś, co Jezus robił dla ludzi. On nie tylko chodził i mędrkował, nie tylko chodził i uczył ich, jak mają żyć, ale pokazywał im, jak mają żyć. I sam czynił to, czego inni nawet nie chcieli zrobić. Jak uczniowie nie chcieli sobie nóg za umyć, to on im umył nogi. I to był uczynek samego Zbawiciela.